Miło mi gościć Państwa ponownie w naszej książnicy. Michał Brdak, dzień dobry. Jako że pojawił się w naszych zasobach nowy tom z cyklu Literatura i kontrowersje, pomyślałem, że warto zwrócić Państwa uwagę na całą serię. Pewnie niektórym z Państwa, niektórym naszym czytelnikom poszczególne tomy są już znane, chociaż myślę, że że, że, że cała seria zasługuje jednak na troszkę więcej, także pozwolę sobie przybliżyć Państwu całą serię wydawniczą. Seria przybliża nam książki, które w znaczący sposób zapisały się w historii literatury. W kolejnych tomach młodzi autorzy podejmują trudne tematy, które stają się pretekstem do rozmów o literaturze. Każdy tom oparty jest na określonym motywie przewodnim. I tak, zaczynając od najnowszej pozycji w naszych zbiorach Biblioteka Samobójców. Książka podejmuje temat samobójstwa, przybliża nam zjawisko w historii literatury, przybliża nam sylwetki pisarzy samobójców. Autorka bada przedśmiertną twórczość pisarzy, która często jest zapowiedzią tragicznego końca. Następną pozycją są książki zakazane. Tutaj znajdziemy informacje o tych książkach, które w swoich epokach budziły społeczny czy kulturowy sprzeciw, które trafiały na indeksy ksiąg, ksiąg zakazanych, czy też uznane były za, uznane były za gorszące czy niebezpieczne. Bunt literatów to publikacja, która podejmuje przedstawienia literackie, kontestacje autorów w ich twórczości, która manifestuje się w ich twórczości. Kobiety w literaturze to z kolei tom, który podejmuje wątek kobiecy, szeroko rozumianą kobiecość. Znajdziemy tutaj najciekawsze literackie postaci kobiece, a także najbardziej intrygujące sylwetki kobiet w literaturze. Męska rzecz analogicznie to książka, która skupia się na wątku męskim, na tak zwanej męskiej literaturze i tutaj również znajdziemy sylwetki najciekawszych twórców takiej właśnie literatury.
Następny tom, Zabójczy flirt, literatura i terroryzm. Wszystko mówiący tytuł. Książka podejmuje literackie przedstawienie terroru na przestrzeni różnych epok. I wreszcie Pisarze jednej książki. W tej publikacji znajdziemy te sylwetki autorów, którzy zasłynęli w historii literatury tylko jednym tytułem. Tytułem, który szczególnie wyróżniał się z całej twórczości lub też stanowił całą twórczość autora. Cykl Literatura i kontrowersje jest propozycją, myślę, nie tylko dla uczniów czy nauczycieli, polon- nauczycieli polonistów, ale myślę, że dla wszystkich, którzy interesują się literaturą, którzy używają literatury. Myślę, że będzie to atrakcyjna propozycja. Znajdziemy w, w, w tych publikacjach wiele barwnych ilustracji, wiele ciekawych anegdot, wiele informacji, których nie moglibyśmy znaleźć w wydaniach akademickich czy szkolnych dotyczących tych, tych, tych książek. Zapraszam do lektury. Na dzisiaj to wszystko z mojej strony. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. Wszystkiego dobrego.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu z literaturą. Choć za oknem już pachnie wiosną, a ciepłe promienie słońca zachęcają nas raczej do spacerowania, myślę, że warto znaleźć chwilę wolnego czasu na relaks z dobrą książką. I, ty, i takie właśnie dzisiaj książki chciałbym Państwu zaprezentować. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił rok dwa tysiące dwunasty rokiem Janusza Korczaka. Właśnie w tym roku mija siedemdziesiąta rocznica śmierci tego słynnego pedagoga, lekarza, pisarza i działacza społecznego. I właśnie z osobą Janusza Korczaka związana jest pierwsza moja dzisiejsza propozycja. Jest to książka Korczak – Próba biografii. Książka ta ukazała się nakładem wydawnictwa W A B. Jej autorką jest znana krakowska pisarka i dziennikarka, laureatka literackiej Nagrody Nike za książkę W Ogrodzie Pamięci, współzałożycielka Piwnicy pod Baranami. Myślę, że już doskonale Państwo wiedzą lub domyślają się, o kim mowa. Oczywiście o Joannie Olczak-Ronikier. Joanna Olczak-Ronikier sięgnęła po postać Janusza Korczaka. Można by się zastanowić, dlaczego. Odpowiedź na to pytanie znajdziemy już we wstępie niniejszej książki.
Wiosenne dni dwa tysiące jedenastego roku chodziłam po krakowskich księgarniach, pytając o Korczaka. Znalazłam Króla Maciusia. To wszystko. Nie ma Kajtusia Czarodzieja, poprzednika Harry'ego Pottera, ani sławy, ani pedagogiki żartobliwej. Cztery lata temu było jeszcze Jak kochać dziecko. Trzy lata temu mignęły Prawidła życia. Rok temu Sam na sam z Bogiem. Na chwilę pojawił się pamiętnik, po angielsku. A może są jakieś biografie, może wspomnienia? Nie ma. Znikły, nie wznawiają. Dlaczego? Nie wiadomo. A w antykwariatach ani jednej pozycji. Czy ktoś pyta? Rzadko. Okazuje się, że stary doktor, choć pozornie wśród nas obecny, nikomu nie jest potrzebny i coraz bardziej się oddala. Joanna Olczak-Ronikier poprzez swoją książkę nie buduje pomnika Korczakowi. Wręcz przeciwnie, pokazuje go takim, jakim był naprawdę. W książce znajdziemy dotąd nieznane fakty z życia Janusza Korczaka. Między innymi to, że należał do loży masońskiej, cierpiał na stany depresyjne, był człowiekiem bardzo samotnym. Joanna Olczak-Ronikier swoją książkę oparła na pamiętniku, na prywatnych zapiskach Janusza Korczaka, na pamiętniku z getta warszawskiego. Jego historię życia przeplata wspomnieniami własnej rodziny. Dużym atutem jest to, że autorka pochodzi ze słynnego rodu polskich wydawców Mortkowiczów. Właśnie z tą oficyną wydawniczą był związany Janusz Korczak. Tam publikował swoje dzieła. Jest to wspaniała, źródłowa książka opisująca nie tylko życie Janusza Korczaka, ale również ukazująca obecną w tamtych czasach Polskę. Opis- autorka opisuje historię naszej ojczyzny. Przeplata ją właśnie wątkami życia Korczaka z życia rodziny Mortkowiczów. Ukazuje również ustro- nastroje, jakie panowały w ówczesnej Warszawie, nastroje antysemickie. Myślę, że warto sięgnąć po książkę Joanny Olczak-Ronikier o Korczaku. Może dlatego, może choćby dlatego, aby dowiedzieć się, że nie tylko była jego bohaterska śmierć, ale przekonać się o tym, że bohaterskie było jego całe życie. Gorąco polecam. Joanna Olczak-Ronikier, Korczak, próba biografii. Z kolejną moją dzisiejszą propozycją chciałbym Państwa zabrać na wędrówkę do złotego serca Rosji, jakim jest Kołyma. Przewodnikiem po naszej wędrówce będzie wybitny polski reportażysta Jacek Hugo Bader.
Objechał on Rosję od wzdłuż i, i wszerz, można powiedzieć od A do Z. Dziennikarz Gazety Wyborczej tym razem zabiera nas, jak powiedziałam, na Kołymę. Kołyma jest uważana za największy cmentarz świata. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego zginęło tam ponad sześć milionów ludzi. Zginęli oni w kołymskich obozach pracy. Do kołymskich łagrów kierowani byli ci, którzy sprzeciwiali się sowieckiemu reżimowi. W swoich reportażach Jacek Hugo Bader opisuje dzisiejszą Rosję, taką, jaka jest naprawdę. Bohaterami jego reportaży są obecni mieszkańcy Kołymy. I tak poznajemy Tamarę, która opowiada o swoich przeżyciach z kobiecych łagrów. Tak poznajemy córkę sowieckiego zbrodniarza. Tak poznajemy wielkiego potentata, który w trzy dni przepił swój majątek. Również w jednym z reportaży przeczytamy zabawną historię szamanki Dory. Jacek Hugo Bader stworzył jakby, można powiedzieć, jakby gawędę, która zbiera w jedną całość wszystkie reportaże. Dzienniki kołymskie to opowieść o geografii, historii współczesnej Rosji, ale również jest to opowieść prowadząca w głąb ludzkiego życia. Gorąco polecam Dzienniki kołymskie Jacka Hugo Badera. I ostatnią dzisiejszą moją propozycją jest najnowsza powieść Izabeli Sowy. Myślę, że czytelnicy dobrze znają Izabelę Sowę, autorkę bestsellerowej trylogii, owocowej trylogii Smak świeżych malin, Cierpkość wiśni czy Herbatniki z jagodami. Tym razem Izabela Sowa zabiera nas w świat wydawców, pisarzy, ale również i czytelników. Bohaterem tej książki jest początkujący pisarz Janusz. Janusz zakłada się ze swoimi kolegami. Przedmiotem zakładu jest to, iż napisze książkę. Janusz wygrywa zakład, a jego kolejne powieści od, zaczynają odnosić sukcesy. Tak się zaczyna kariera pisarska tego młodego pisarza. Pewnego dnia jego menadżer proponuje mu cykl spotkań z czytelnikami. Dla Janusza jest to nie lada wyzwanie, bowiem najlepiej czuje się w zaciszu własnego mieszkania. Przemierzając przez biblioteki, domy kultury, kluby, Janusz spotyka się z czytelnikami. Poznaje Różne historie, historie ludzkie. Podczas tych spotkań dowiaduję się wiele nie tylko o ludziach, ale również o sobie. Jak potoczą się losy Janusza? Co napisała takiego Izabela Sowa o wydawcach, pisarzach, ale również o nas, samych czytelnikach z prowincjonalnych miasteczek, mogą Państwo przekonać się z najnowszej książki Części intymne. Gorąco polecam.